Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem TheGammer, to jest Jaws Unleashed. Znowu, to już moje trzecie nagranie. Jedno się zepsuło, drugie przeszkodzone. I co oglądałem to nagranie, to muszę naprawdę w grze ściszyć, bo słuchajcie, mnie nie słychać. Naprawdę, a to jest źle. Load game, gamer, ludzie. O, i fajnie. Znowu nam się gra zepsuła. Ludzie. Cały czas. Cały czas. Audio, options, audio. Dobra. Teraz ściszyłem. To powinno nam zadziałać. Proszę, działaj, głupia gro. Reklamowałem cię. Dziękuję. Dobra, teraz jeszcze grze muszę ściszyć. Dobra. Dobra. Mamy już grę. Znowu. Widzicie, to do mnie płynie. Dobra, płyniemy dalej. Dobra. Musimy to wykonać. Nie wierzę. Ja nadal w to tego swojego pecha nie wierzę. Gdzie ty się... Tutaj no. Kurczę. Znowu pójdzie na trzy strzały. Jest! Dobra. Fail na materiale. Od razu była noga. O Boże.
Dobra, poszedł. Dobra, tam już wiem, co jest. Dobra, trzeba dobić ludzi. Dobijamy ich. I w końcu. Nadal nie wierzę, że... Dobra. Dobra, płyniemy. Płyniemy. Dobra, poszedł magazyn. Dobra. Dobra, teraz mam zniszczyć tych policjantów. Zniszczymy sobie policjantów. I mamy już pierwszą misję za sobą. Dobra. Teraz
The distress call on the police van said the shark sightings were in this area.
i intro do ostatnie intro.
Everyone keep an eye out. There it is!
Czemu tam była płetwa? Kolejny fail? Dobra, udało się. A więc ja się z wami żegnam. To był naprawdę bardzo udany film. Nie wierzę, że udało nam się go nagrać. O Boże, ludzie. Nagrywanie takiego filmu. No i tutaj macie początek drugiej misji. Druga misja będzie oczywiście nagrywana. A ja tymczasem żegnam się z wami. Tutaj początek drugiej misji widzieliście, a więc na razie cześć pompa. Pamiętajcie. Subnijcie.